Cześć, witajcie! Dzisiaj słów kilka o sentymencie zaklętym w zapachu, który jest naprawdę tani. Ale chętnie do niego wracam, bo ilekroć go wącham, tylekroć się uśmiecham. Zara! Zapach dla mężczyzn, Zara Gold. Zapach, który już przeszedł tyle reformulacji, ja po raz pierwszy nie kupiłem go w tym flakonie, a w zupełnie innym. Ale w środku zostało prawie to samo. Jakieś dwanaście lat temu, kiedy przeniosłem się do największego miasta w okolicy na studia, po raz pierwszy poszedłem w ogóle do Zary i znalazłem zapach. Znalazłem zapach, który szalenie mi się spodobał od pierwszego powąchania i stwierdziłem, że to będzie mój zapach. Kupiłem go. Towarzyszył mi naprawdę na większą okazję. Wiecie, jak to jest ze studentem. Liczy się każda złotówka i jakby nie za bardzo jest kasa na to, żeby wydawać na pierdoły w tamtym wypadku. Wtedy myślałem, że zapachy to pierdoły i, i faktycznie nie jest mi to jakoś super potrzebne. To był jeszcze moment, gdzie nie pałałem wielką pasją, ale zobaczcie, w którym momencie jestem teraz, jak łatwo wpaść w wir niesamowitej miłości do, do perfum. Niemniej kupiłem wtedy Zara Gold i stwierdziłem, że to jest naprawdę niezły zapach i chcę, żeby był ze mną zdecydowanie dłużej. Kupiłem go w błyszczącym, takim smukłym flakonie. Kupiłem trzydziestkę, używałem tylko na większe okazje. I to był zapach, który ilekroć później wąchałem, tylekroć zawsze się uśmiechałem, bo łączył mi się naprawdę z wyjątkowymi wspomnieniami i przeżyciami. I jakiś czas temu wróciłem do tego zapachu. Kupiłem w Zarze po raz kolejny wersję Gold trzydzieści mililitrów, z tym, że w tym momencie już jest po kolejnej reformulacji, nie wiem której, ale chyba z czwartej albo z piątej. I została zamknięta w innym flakonie. Flakon mi się bardziej podoba, ale zapach, który był wtedy, był trochę głębszy, intensywniejszy. Wrażenie ogólne zostało to samo, natomiast no niestety ta reformulacja niekorzystnie wpłynęła na samą kompozycję. Jak się gdzieś poszpera po internecie i poszuka, niektórzy mówią, że ten zapach jest podobny do Black X S Paco Rabanne. Coś w tym jest, natomiast szczerze, jakbym miał wybierać, to chyba wolę Zarę, z tego względu, że jest mimo wszystko troszeczkę delikatniejsza, nie jest tak dobijająca jak Paco Rabanne Black X S. Sama kompozycja oczywiście została stworzona w oparciu o cytrynę, o taki akcent praliny, cynamon i czarny kardamon. I wszystkie te nuty są tutaj absolutnie wyczuwalne. Przy czym to pralina tutaj dominuje i wiedzie prym, dodaje takiej słodyczy bardzo przyjemnej, ale połączenie praliny z paczulą jest odklejające od rzeczywistości. Pralina słodka, mięsista, nuta gourmand i paczula, która jest zdecydowanie bardziej ziemista, szorstka, mineralna. Zderzenie tych dwóch składników, dwóch totalnie różnych światów, dało naprawdę niesamowity efekt. I jestem przekonany, że to właśnie zderzenie tych dwóch składników najbardziej mi się podoba w tej kompozycji i dlatego chętnie do niej wracam. Za każdym razem jak wącham, to sobie przypominam właśnie studia i przeprowadzkę do, do większego miasta. Jest naprawdę świetnie, z tego względu, że cynamon dodaje nam lekkiej pikanterii, podkręca to wrażenie i, i głębię całej kompozycji.
ale wpływa też na przedłużenie samej trwałości tego zapachu. Pomimo tego, że jest tani jak barszcz i ktoś by pomyślał, że no Zara to może niekoniecznie się trzymać, tak zapach naprawdę się nieźle trzyma, bo tutaj dobijamy do sześciu godzin, sześciu, siedmiu nawet. A biorąc pod uwagę cenę i to, że jest to zapach zainspirowany zupełnie innym pachnidłem i na pewno będzie bardziej rozcieńczony i faktycznie tak jest. A jeżeli chodzi o projekcję, umiarkowana, przy czym to jest zapach, który ja bardzo często dla własnej przyjemności aplikuję sobie na dłoń i chętnie się w niego zanurzam. W ostatnim czasie już używam go zdecydowanie mniej i myślę, że ta trzydziestka starczy mi na dużo dłużej niż ta pierwsza. Z tego względu, że teraz wracam do niego bardziej z sentymentu, bo to nie jest zapach, w którym się dzieje nie wiadomo co. To troszeczkę takie zderzenie czegoś ziemistego i słodyczy, która wynika chociażby z Mugler Amen. Na pewno kojarzycie zapach e, i te nuty słodkie, bardzo przyjemne z, z Amena. Tak samo tutaj, w momencie kiedy wejdziecie w Gold, macie takie wrażenie zderzenia właśnie nut gourmand, czyli owych pralin, właśnie z czymś bardziej ziemistym. Ale w dalszym ciągu jest to noszalne, nie jest to męczące, nie jest to nużące, ale nie jest też jakoś super ciekawe. Nudne też nie. To jest taki zapach, który jest jedną nogą tu, jedną tu, jest bardzo pomiędzy i, i to jest kompozycja, która no, podoba się w większości e, i spowodowała też, że chętnie sięgnąłem po inne zapachy Zary, o których wam też niebawem opowiem, bo i zdarzyły się <clears throat> fuck-upy i to jakie. Szkoda gadać, naprawdę, ale wam opowiem, żebyście wiedzieli, bo tak jak ja się mogę naciąć, to chyba nikt nie potrafi, no ale zdarza się. Niemniej, jeden z moich ulubionych zapachów Zary i, i myślę, że będzie ze mną jeszcze długi, długi czas, tym bardziej, że zużycie jest niewielkie, bo jest gdzieś w tym, w tym poziomie i ta trzydziestka mi jeszcze naprawdę na długo starczy. Lubię się w niego zanurzać, bo przypomina naprawdę fajne chwile i taki czas, który już niestety nigdy nie wróci. Ale wspomnienia zostają. Pamiętajcie o tym, kiedy kupujecie zapachy, kiedy budujecie swoje wspomnienia, kiedy budujecie bagaż olfaktoryczny, bo to właśnie zapachy później są takim kluczem, który wyciąga najlepsze albumy z waszej głowy i oglądacie jak film fabularny i wracacie do tego, co już się skończyło i, i nie wróci. I ja tak mam właśnie z tym zapachem. Jeżeli znacie, jeżeli lubicie zapachy z Zary, bo to też jest dla mnie ciekawy case, Zara i zapachy, podzielcie się na dole. Wiem, że mają bardzo dużo inspiracji, ale mają też dużo zapachów takich, powiedzmy, autorskich, aczkolwiek ostatnio jak wąchałem te zapachy autorskie, to wcale takie <laughs> autorskie nie są, nie. Powąchałem trzy, z czego dwa były po prostu zerżnięte z innych zapachów, które są dostępne no, w większych markach i są dużo, dużo droższe. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.